W ogóle to nie idzie, zas ręcznie.
Kaziu, a jakby to podgrzać?
To znaczy się myśli, żeby klej po, od tamtej strony grzać, a z tej strony ściągać.
Podgrzać? Tak. No, się klej podgrzeje i może będzie, wiesz, słabniej tego.
Może klej jakby się rozgrzał, to może by to puszczało po kawałku, po kawałku.
No, no coś trzeba zrobić, no bo tym to nie ma szans.
Tym nie ma szans, za czym to tam jeszcze jeden zbiornik stoi.
No. No, a tu sporo tego jest, no.
No. Ty będziesz z tamtej strony nagrzewał, a ja tu postaram się ściągać.
Jedziemy po gazy.
Może jak się podgrzeje, ten klej będzie się rozpuszczał i będzie się ściągało, no. Próbować trzeba. Eh.
Chłopaki jednogłośnie uznali pomysł za godny realizacji i pięć minut później wkroczyli w fazę wykonawczą. Czy to był właściwy trop, to się zaraz okaże.
A co, może coś z tego będzie, co?
O!
Na razie zobacz, jego połecia ściągam. To trzeba porządnie wygrzać, bo to... O, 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 o! Widziałeś? Ile spadło na raz? Zobacz!
No.
Ja teraz twoją stronę. Idzie!
No idzie, Kaziu, no. Teraz to chociaż widać robotę.
Technologia okazuje się nad wyraz skuteczna. Płachta gumy przy wspomaganiu palnikiem odchodzi bez porównania chętniej, a efekty pracy chłopaków wreszcie zaczynają być dostrzegalne.
No jak panowie, jak to idzie?
No tak jak widać, panie prezesie, no.
No kurna, no godzina i minęła i dopiero jed, jeden i to nieskończony.
No i jeden dopiero, no. Jeszcze nie, no. No panie prezesie, no. Nie jest to za ciekawe. Jest to duża płaszczyzna po pierwsze. Żeby to wygrzać, to albo dwa palniki uruchomić, jeden koło drugiego.
Ale panowie, to tak to wy na zupę nie zarobicie. Nie mówię, że na firmę. To jeszcze i gazu tyle zużyjecie
No,
No na pewno,
i,
no to no, no nie ma, no próbowaliśmy.
na pewno.
i guzik z tego wychodzi. Tak być nie może.